Joziomuś. Witam w kolejnym vlogasie. Być może ten vlogas będzie bardziej taki normalny, a nie głupkowaty jak inne vlogasy. Totalnie nie mam pojęcia, jak go nazwę, aczkolwiek chciałbym tutaj poruszyć parę bardzo ważnych tematów, ponieważ to, że jest pandemia aktualnie, dała mi sporo do myślenia, również z rzeczami, które są jakże bardzo mi bliskie. Także zacznijmy od początku. Po pierwsze, jakby jesteśmy teraz pozamykani. Pozamykani w domach. Nie możemy wychodzić gdzie chcemy i kiedy chcemy. I niesamowicie nas to boli. Ale nie wiem, czy ktoś oprócz mnie zauważył to, że ej, dzięki temu mogę teraz zauważyć, zobaczyć, jak to wygląda oczami osoby chorej. Osoby, która sama w życiu sobie nie poradzi. Osoby, która nie potrafi się ruszać, bądź nie potrafi sama funkcjonować. Osoby, jeżeli bliscy, opiekunowie tej osoby by przepadli, to to byłby wyrok dla tej osoby. Teraz możemy poczuć, chociaż przez chwilę, chociaż z tego co wiem, w poniedziałek już będzie można chodzić po okolicy, ale oczywiście w maskach. Możemy poczuć chociaż przez chwilę, jak może się czuć osoba, która bardzo by chciała poradzić sobie sama, ale nie jest w stanie. To jest strasznie przykre. Druga natomiast rzecz. <clears throat> Maseczki. Możemy teraz, znaczy możemy, musimy teraz nosić maseczki, które Jakże zapobiegają przed roznoszeniem się wirusa, rzekomo. Nie wiem, nie będę się w to zagłębiał. Być może tak, być może nie. Nie jestem specjalistą w tej dziedzinie i się nie znam po prostu. Mm. A jeszcze tylko dodam, żeby nie było, jestem u siebie na podwórku, sobie siedzę na huśtawce, nigdzie nie chodzę, także nie pruć się do mnie, że bez maseczki sobie gdzieś chodzę, nie? Żeby nie było. A nawet jeśli, no to po fakcie dokonanym to mi nic nie zrobi nikt tak naprawdę. W każdym bądź razie kontynuując. Mm, mamy maseczki. Musimy zakrywać twarz. I teraz pomyślcie sobie, co czuje osoba, która też ma taką maseczkę i też zakrywa twarz, tylko dlatego, że być może ma problemy. Być może nie radzi sobie w życiu. Być może jest coś, co sprawia, że tą osobę coś niesamowicie boli. Otóż rozchodzi mi się o maseczkę, którą smutna osoba zakłada. To jest maska szczęścia. To jest maska, która ukrywa cały smutek. I w gronie przyjaciół jesteś dobrą i zadowoloną osobą. No bo jak żeby inaczej. Okej, tylko w momencie, kiedy jesteś sam w domu, bądź sama w domu, to zdejmujesz tą maskę i okazuje się, że świat nie jest kolorowy, tylko czarno-biały. Wtedy jest smutek, wtedy są łzy i nieszczęście. Trudne chwile, wybory, myśli, złe myśli. No cóż, niestety czasami, gdy postanawiasz, że zdejmiesz tą maskę, to wraz ze zdjęciem tej maski zdejmujesz też maskę strachu. Strachu przed popełnieniem błędu. Już się nie boisz. Po prostu idziesz po swoje. I to cię gubi. Niesamowicie gubi. Tak już jest, niestety.
Takie jest życie, niesprawiedliwe. Miejmy nadzieję, że naprawdę niebawem to wszystko się skończy, bo nikt się nie spodziewał, że tak będzie, a tak jest. W sensie, no, jest źle. Otóż mam zamiar ten filmik wstawić gdzieś więcej niż tylko na YouTube'a. Mam zamiar ogólnie pokazać się światu. Mam nadzieję, że świat mnie przyjmie. Że ktoś obejrzy ten film i powie: ej, ten chłopak wcale nie mówi tak głupio. I będzie wszystko ok. Tymczasem to tyle. Lecę. Trzymajcie się. Byłem Fajterciak. Jo!